Jak wiadomo, przygoda trenera Bartoszka z GKS-em Bełchatów zakończy się 30 czerwca, czyli z dniem wygaśnięcia kontraktu. W związku z tym posadę pierwszego trenera GKS-u Bełchatów objął pan Paweł Janas. Drugim trenerem, tak jak do tej pory, będzie pan Kamil Kiereś, trenerem asystentem będzie pan Jan Łańczuk i pan Zbigniew Robakiewicz. Reszta składu również pozostaje bez zmian. Skupiamy się na tych najbliższych dniach. Chcemy w miarę szybko wykrystalizować cały szkielet drużyny, na której będziemy się opierali w sezonie 2011-2012 i całą energię skupić na wyniku sportowym, który ma być w tym sezonie.